Aniołki i spółka.
The paradise you've always dreamed of has a special friend for whom the moment to grow up is there, and so she has to leave. For the challenge is hard, but so warm is her heart. Get rid of all your fears. The reward's on the way if you keep having faith.
Skrzydlaci detektywi.
Mówi się, że prawdziwych przyjaciół poznaje się w biedzie. Czy to prawda? Czy tylko to definiuje przyjaźń? Ile jesteśmy w stanie zaryzykować dla dobra innej osoby? Jak to możliwe, że w imię przyjaźni jesteśmy gotowi na wszystko? Czy nasi przyjaciele potrafią zrozumieć wagę naszych problemów? Tego nigdy nie wiemy, ale odpowiedź na te pytania może na zawsze zmienić nasze przeznaczenie.
Nie jestem pewna, czy dobrze cię zrozumiałam. Masz jakiś plan, żeby pomóc Raf? Dlaczego wymyśliłaś go dopiero teraz?
Mówiłam wam, to nie jest prawdziwy plan i w dodatku jest niebezpieczny.
Jestem gotowa na wszystko. Jutro Serafini zabiorą nam naszą przyjaciółkę. Musimy ich powstrzymać.
Tak.
Nie! Postradałyście rozum. Jeśli Uri mówi, że to niebezpieczne, trzeba jej słuchać.
Dzięki za zrozumienie, Raf. Naprawdę możemy stracić wszystko, nawet umrzeć.
Zastanówcie się, co mówicie. Spróbujmy choć na chwilę o tym zapomnieć. Nie chcę spędzić ostatniej nocy w szkole w towarzystwie mazgajów.
Chcę usłyszeć twój plan.
Ale łakotko!
Mówiłam ci, Raf. Zrobimy wszystko, żebyś mogła zostać z nami.
Sama bym tego lepiej nie ujęła. Uri, wyjaśnij nam wreszcie ten swój plan.
Nie, nie, nie i jeszcze raz nie. W ogóle nie słuchacie.
Raf, szanujemy twoje zdanie i wiemy, że się o nas martwisz. Ale wiemy też, że zostałaś niesprawiedliwie ukarana, a my walczymy z niesprawiedliwością. I nie możemy tego tak zostawić. Mamy zostać aniołami stróżami. Nie możemy bezczynnie siedzieć, kiedy naszą przyjaciółkę spotyka coś takiego.
Na pewno chcecie to zrobić?
Ile razy jeszcze każesz nam to powtarzać, Raf?
Nie wiedziałam, że przez ostatnie wydarzenia straciłaś słuch.
Raf, bez ciebie mój plan na pewno nie zadziała. Możesz nam pomóc?
Mhm. Powiedz mi, co mam robić.
Profesorze, zgubiliśmy się?
O.
Hmm?
Nie, sądzę, że nie.
Jak to sądzi pan, że nie? Mamy tu znaleźć mityczną istotę neutralną. To nie spacer po lesie!
Jestem tego świadom.
Więc gdzie dokładnie będziemy prowadzić poszukiwania?
Cóż, przyznaję, że tego nie wiem.
Więc przyznaje pan, że zabłądziliśmy.
No dobrze, przyznaję, ale przecież to otchłań. W takim miejscu łatwo zabłądzić.
I łatwo wszystko zapomnieć. Musimy szybko znaleźć drogę, albo utkniemy tu na całą wieczność. Z czasem zapomnimy, kim jesteśmy i będziemy już tylko wędrować bez celu.
Widzę, że nie jest pani optymistką.
Jestem tylko realistką. Musimy znaleźć imperię. A?
Słyszała pani to echo?
Tak, to może być ślad czyjejś obecności.
W ten sposób znajdziemy istotę neutralną.
Mamy ją wołać, żeby odezwało się echo?
Miałem na myśli coś, co można zobaczyć.
Powie mi pan coś więcej?
Co wiemy z legendy o istocie neutralnej?
Że pozbawiła ziemską istotę wolnej woli, żeby ją zmusić do miłości.
Wobec tego można powiedzieć, że coś ukradła. To jest to!
Nie wiem, do czego pan zmierza.
Jedna z moich mocy pozwala mi wytropić najgorsze przestępstwa, jak przemoc czy kradzież.
Na co pan czeka? Proszę jej użyć.
Radarowe skrzydła!
Co za widowisko.
Mamy kilka tropów.
Otchłań to więzienie dla wielu wygnańców. Trudno stwierdzić, które z tych śladów należą do nich, a które do istoty neutralnej.
Racja. Którym tropem się udamy?
Pan znalazł ślady wykroczeń, ja mogę znaleźć złoczyńców. Proszę się odsunąć, przekonajmy się, czy to zadziała. Skrzydła winy!
Nadal nic się nie dzieje.
Profesorze, a gdzie anielska cierpliwość? Ta ścieżka doprowadzi nas do istoty neutralnej.
Czy wszystko jasne?
Powtórzmy to jeszcze raz. Zrobisz nam zdjęcie aparatem snów, a potem sfotografujesz Raf. I tu się zgubiłam.
Skup się, Łakotko, to naprawdę proste. Wiemy, że Raf i Siarkus zostali nakłonieni do pocałunku podstępem, prawda?
Zgadza się. Zanim zostali porwani z sali walk, ktoś umieścił ich razem w jaskiniach zapomnienia.
Dobrze, dobrze, każdy zna tę historię, ale tym razem uzyskamy niezbity dowód na to, kto za tym wszystkim stoi.
A jak to zrobimy?
Musimy tylko znaleźć jakiś ślad w jej snach.
A, w snach Raf?
Zgadza się, Łakotko. Tak potężne zaklęcie musiało pozostawić jakiś ślad.
Nie sądzicie, że coś bym pamiętała?
Tak albo nie. Ślad, którego szukamy, może być ukryty głęboko w twojej podświadomości.
To na co czekamy? Przeszukajmy poświadomość Raf.
Mówi się podświadomość, Łakotko. To sekretne miejsce połączone z naszym sercem, skrywające sny i wspomnienia, które wyblokowaliśmy.
Co to znaczy wyblokowaliśmy?
Są pewne myśli, do których nie chcemy powracać, nawet w naszych snach, ale tym razem nie może nas to powstrzymać.
Więc to będzie nieprzyjemne i krępujące.
Nareszcie zrozumiałaś.
Nie mogę się doczekać. Dosyć gadania, chodźmy spać!
Jasne, a mój aparat snów zrobi za nas całą resztę.
Jesteś pewna, że ten sposób zadziała?
Niedługo przekonamy się na własnej skórze.
No dobrze, a jak my wejdziemy w sny Raf?
To akurat powinno być łatwe. Jedno zdjęcie, żeby uśpić Raf. I drugie zdjęcie, żebyśmy mogły wejść w jej sny.
Jak myślisz, gdzie jesteśmy?
Wydaje mi się, że nad oceanem.
Równie dobrze to może być wielka wanna albo morze wspomnień Raf.
Pamiętaj, jesteśmy w jej snach.
Tylko dlaczego nie ma tutaj Raf?
Wreszcie zadałaś jakieś interesujące pytanie.
Sala walk może się zmienić we wszystko, co chcemy. Pierwszy na brzegu wygrywa! Masz pecha, surfing to mój żywioł!
Patrzcie, to ona! Raf!
Ona cię nie słyszy, Łakotko. To nie jest Raf, tylko jedno z jej wspomnień.
Najwyraźniej śni jej się pojedynek z Siarkusem. To świetnie.
Lećmy za nimi. Zobaczymy, co się stanie.
Skrzydła szybkości! Tak!
Dobra, jesteś szybka, ale zobacz, co ja potrafię zrobić.
Co się dzieje?
Zaraz się udusimy. Ta para musiała powstać, kiedy Siarkus strzelił ogniem w wodę.
To nie może być zwykła para.
Co masz na myśli?
Widocznie podświadomość Raf próbuje przed nią coś ukryć.
Więc to musi być rola tej mgły, dlatego nic nie widzimy.
No właśnie. Pamiętajcie, że to nie są prawdziwe wspomnienia Raf. Widzimy po prostu, jak działa jej podświadomość.
Świetnie, ale co teraz będzie? Nie widzimy, co się dzieje.
Jeśli to mgła, dam sobie z nią radę. Lodowe skrzydła!
Świetnie, zmieniłaś mgłę w śnieg.
Jesteś niesamowita.
Nie ma czasu na gratulacje. Chodźcie, nie możemy ich zgubić.
Muszę przyznać, że jesteś naprawdę dobra. Czas zmienić taktykę.
Pomocy! Topię się!
O co tu chodzi?
On próbuje ją nabrać.
Udaje, że się topi, żeby Raf po niego wróciła.
Siarkus, trzymaj się, już płynę!
Hmm.
Nie! Nie wierzę, że to zrobili!
Jak mogli się dotknąć?
To znaczy, że złamali zasady kodeksu.
Raf nigdy nam o tym nie wspominała. Musiała mieć straszne poczucie winy.
Nie ma powodu czuć się winna. Ten wstrętny Siarkus ją oszukał, żeby móc ją złapać za rękę.
Właśnie tego można się było spodziewać po diable. Dla nich liczy się tylko zwycięstwo, nieważne jakimi środkami.
Nic nie rozumiem. Zniknęli!
Najwyraźniej to wspomnienie Raf dobiegło końca.
A jak przejdziemy do następnego?
Nie wiem, ale wydaje mi się, że to należy do Raf.
Przykro mi, dziewczyny, ale to jeszcze nie koniec. Patrzcie!
Skąd tutaj tornado?
To nie tornado, tylko brakujące wspomnienie.
Uciekajmy!
To chyba nie będzie możliwe! Nie poddawajcie się, musimy jakoś wytrzymać!
Trop istoty neutralnej urywa się tu.
To muszą być ściany jej celi.
Są całe, to znaczy, że istota neutralna nie mogła się stąd wydostać.
Albo znalazła inne wyjście.
Jak możemy to sprawdzić?
Nie mamy wyboru, musimy tam wejść. O, coś znalazłem, ale to tylko mała szczelina.
Skąd się tu wzięła?
Mogła ją zrobić fala energii po pocałunku Raf i Siarkusa.
Pocałunek skruszył ten mur?
Owszem, i zerwał łańcuchy Imperii.
Więc nie mamy czasu do stracenia.
Co pani proponuje?
Musimy poszerzyć tę szczelinę, żeby to sprawdzić. Skrzydła energii!
Proszę przestać!
O, to naprawdę bolało.
To na nic.
Ale czemu nie mogę się przebić przez tę ścianę?
Zbudowano ją tak, żeby była odporna na nasze moce.
Tak, ale skoro pękła...
To na skutek negatywnej energii. Przeciw temu jej nie zabezpieczono.
Ach, w porządku, chyba już rozumiem.
Co pani chce zrobić?
Chcę zrównać tę ścianę z ziemią, od co? Imperia!
To faktycznie działa.
Byłam pewna, że to zadziała. Jeszcze raz. Imperia! Tak się składa, profesorze, że niszczenie to moja specjalność. Pomoże pan?
Pomogę w drodze wyjątku. 1, 2 i 3.
Imperia!
Przynajmniej wiemy, że nie ma już żadnych murów, które stałyby nam na drodze do odkrycia prawdy.
Musimy być bardzo ostrożni. Cały czas mam wrażenie, że to pułapka.
Wersja polska dla TVN Start International Polska. Reżyseria Andrzej Chudy. Dialogi polskie Marcin Bartkiewicz. Dźwięk i montaż Grzegorz Ogorzały. Kierownik produkcji Anna Kuszewska. Wystąpili Raf Julia Kołakowska, Uri Barbara Kałużna, Siarkus Leszek Zduń, Drakonia Agnieszka Kunikowska, Arkan Andrzej Kozak, Miki Monika Pikuła, Łakotka Joanna Kudelska.
Warm is her heart, get rid of all your fears. The reward's on the way if you keep having faith.